Witam wszystkich. Chciałbym Wam w tym krótkim tutorialu powiedzieć o bardzo, bardzo, bardzo przydatnym skrypcie, która daje nam opcję, która według mnie już od dawien dawna, jeśli nie od zawsze, powinna być domyślnie w 3D Maxie. Jeśli korzystacie z 3D Maxa dłuższą chwilę, albo nawet jak zaczynacie korzystać, na pewno wydaje Wam się to od razu bardzo dziwne, żeby nie powiedzieć głupie. Jak to się dzieje, że linia w 3D Maxie jest, chciałem powiedzieć bezużyteczna, no może nie jest bezużyteczna, ale tak mało funkcjonalna, powiedzmy. No nie, kompletnie nie jestem w stanie zrozumieć do dzisiaj, jak to się dzieje, że nie dali takiej opcji jak ustawienie pod odpowiednim kątem, ani wpisanie odległości. No to są tak podstawowe rzeczy, które powinny być, no to po prostu brak słów. Jeszcze starsi użytkownicy 3D Maxa pamiętają na pewno, że kiedyś nie było można nawet zrobić pan ekranu, czyli przesunąć, bo się nam linia przerywała. No można mieć tylko jedynie pretensje do Autodesku, a to ignorancję, bo nie wierzę, że nikt z użytkowników już tego nie zgłaszał, że są to po prostu opcje kompletnie podstawowe. Dobra, więc tak kilkoma zdaniami narzekania na początku na tą linię, ponieważ już od tylu lat się z nią zmagam, pewnie część z Was też na pewno, więc jestem trochę sfrustrowany tym brakiem udoskonaleń w tej funkcji. Więc w każdym razie na pomoc przychodzi nam skrypt, który co prawda nie jest darmowy, kosztuje 20 euro, gdzieś tutaj było napisane. Tak, tutaj. Polyline Pro się nazywa. Stworzył go, nie jestem pewien, czy tak się czyta, Miau, więc jak miauczenie. W każdym razie osoba ta posiada też inne skrypty, które są mniej lub bardziej przydatne, ale myślę, że to jest jeden z najbardziej przydatnych skryptów, który napisał. I co on nam takiego daje? Jak już sobie go zainstalujemy, to mamy coś takiego jak polyline tutaj. A co w praktyce daje nam to, że nasza linia zachowuje się w bardzo podobny sposób jak w AutoCADzie. Może jeszcze nie tak identycznie jak w AutoCADzie, ale w bardzo zbliżony sposób i można to bardzo ułatwić życie. Pierwsze, co zauważycie, to mamy opcje, które są no właśnie zbliżone do AutoCADa, czyli mamy Ortho Mode, czyli po prostu rysowanie Rysowanie pod kątem prostym. Ale trochę nie rozumiem, dlaczego nie można klikać Escape, trzeba klikać Exit i wychodzi nam z tego panelu za każdym razem. Kolejna to jest Polar Mode, który jest w sumie znany z 3D Maxa, jest on też tutaj. Chodzi o to, że jeśli włączymy sobie, to widzicie, teraz nie jest już tylko pod kątem prostym, ale nam przeskakuje o 15 stopni. O ile stopni przeskakuje nasza linia, mamy tutaj. Tutaj mam to ustawienie. OK. Wchodzimy sobie i następnie mamy jeszcze no, freehand mode, łuki, dynamic input, czyli rysując naszą linię, możemy w końcu po tylu latach wpisać odległość linii, którą chcemy narysować. Więc przyznacie, że jest to bardzo przydatna opcja i która już powinna się znaleźć no, od początku istnienia tego programu, no co tu dużo mówić. Wpisujemy sobie. Kąt też możemy wpisać. Widzicie. Żeby wpisać kąt, wystarczy, czy wpisuję na przykład 50 cm, klikam Tab i wpisuję kąt, powiedzmy 45 stopni. O, nie wiem, czemu akurat poszło w górę. Może nie do końca te kąty tak działają, jak ja bym się domyślał, że powinny działać. W każdym razie, jak mamy ten polar snapping, to z możliwością przeskakiwania tej naszej linii o ilość stopni i wpisywania od konkretnej długości, to nic więcej za bardzo nie potrzeba. No to są takie podstawowe funkcje, ale naprawdę mogą Wam bardzo ułatwić życie, jeżeli, no chociażby narysowanie takiego wcześniej takiego podstawowego kształtu, jak coś takiego, takie L o określonych rozmiarach, było już powiedzmy bardziej skomplikowane, ponieważ trzeba było tworzyć dwa pomocnicze obiekty, potem je obrysować i dopiero wtedy mieliśmy taki kształt. No powiedzmy, że to jedna z opcji. Więc przynajmniej teraz z tą linią możemy narysować w końcu taki powiedzmy L, takie L bez konieczności posiadania jakichś dodatkowych kształtów. Tutaj mamy snapy, jeśli się nie mylę. Object Snap Tracking, ok. Więc jeśli chcemy snapować naszą linię do już istniejących obiektów, to też nie ma z tym problemu. Tutaj ustawiamy sobie Freehand Mode, włączamy tutaj Object Snap Tracking i wtedy on snapy bierze pod uwagę te, które mamy tutaj ustawione. No i klikamy, gdzie snapuje mi do vertexów oraz do midpointów, tak jak jest ustawione. Znaczy akurat takie obrysowanie potrafi nasza normalna linia, ale jeśli tutaj chcemy Ale jeśli chcemy teraz wpisać tutaj na przykład 10 cm, no to nasza normalna linia już tego nie potrafi. Więc wpisujemy 10, więc po wpisaniu wartości rysuje się nam linia o takiej długości. No i tyle, możemy ją zamknąć. Klikam prawy przycisk myszki, exit, no i OK. Jeszcze sprawdzę, czy się zamyka. No nie zamknęła się w sumie. Nie jestem pewien czemu. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy można zrobić close. A, bo tu kliknąłem finish spline zamiast close spline and exit. OK, i wtedy nam się zamyka nasza linia. Dobra, i to by w sumie było na tyle. Więc jeśli brakowało Wam linii takiej jak w AutoCADzie albo no chociaż zbliżonej, no to widzicie, jest rozwiązanie, może to ułatwić życie, jeśli korzystacie z linii, a w sumie mi zdarza się to nadal bardzo często i nie sądzę, żeby to się zmieniło. Więc polecam ten skrypt. Jeśli Wam się przydało, to lajkujcie, subskrybujcie i nawet komentujcie, jeśli Wam się do czegoś to przydało. Dobra, to do usłyszenia przy kolejnym tutorialu.